Właśnie popijam herbatkę i w międzyczasie planuję, co dzisiaj ugotuję. No i tak właśnie wymyśliłam, postanowiłam, że dzisiaj ugotuję gulasz wołowy dla Vincenta. To będzie takie danie jednogarnkowe z warzywami, z dużą ilością warzyw. Także myślę, że będzie mu smakować. Będzie jeść to danie pierwszy raz. Ugotuję go więcej, z tego względu, że wołowina gotuje się dosyć długo. Więc w planie mam ugotować większą ilość i później sobie poporcjować, podzielić do malutkich słoiczków i zamrozić. I po prostu w międzyczasie będę sobie to danie kiedyś tam rozmrażała i podawała. A składnikami naszego dzisiejszego dania, tej zupy gulaszowej można powiedzieć, czy też gulaszu, będą, zobaczcie, już tu mam przygotowane, co podamy. Tak, tutaj mam mrożony groszek, takie pół kubeczka takiego, dwa plastry wołowiny, udało mi się super wołowinę dostać, to jest antrykot wołowy, ale takie chude, fajne mięsko i tego jest 470 gramów, zważyłam wcześniej, także tego jest 470 gramów. Oczywiście możecie zrobić z mniejszej ilości, jak Wam wygodnie. Korzeń natki pietruszki, marcheweczka, por, seler, batata już pokazywałam i czosnek. I przyprawy, których dzisiaj użyję, to będzie liść laurowy, natka pietruszki suszona. Jak macie świeżą, to jeszcze lepiej możecie dać świeżą. Papryka słodka w proszku, ziele angielskie i owoc kolendry. Na początek zajmę się wołowiną, bo warzywa dopiero dołożę później, jak wołowina już będzie miękła. Wołowinkę pokroję w takie, no w kosteczkę taką dosyć drobną. Taką kosteczkę. I wrzucam do garnka. Nie będę tego podsmażać, bo uważam, że takie małe dziecko nie powinno jeszcze jeść smażonego, także będę ją tylko dusić. Smażone mięso nie jest wskazane dla takiego małego maluszka, także trzymam się tego i gotuję zdrowo. Będę wołowinkę dusić. Będzie równie dobra duszona.
Tak wygląda wołowina, tyle jej jest. Teraz ją przyprawię liściem laurowym. Dodam 2 listki laurowe, 3 kulki ziela angielskiego i tak powiedzmy 1/3 łyżeczki ziarna kolendry. Do tego pół łyżeczki papryki słodkiej w proszku. Natkę pietruszki dodam na samym końcu, nie potrzeba jej gotować, nie chcę, żeby się tak długo gotowała, żeby zachowała więcej swoich wartości odżywczych. Zalewam filiżanką wody i gotuję pod przykryciem. Ja myślę, że tak na pewno z 1,5 godziny będzie musiała się ta wołowina gotować. W międzyczasie sprawdzę, jak będzie już miękła, to wtedy zajmę się warzywami. Na razie musimy zagotować wołowinę. Wołowinka jest w garnku, co słychać. Gotuje się, jeszcze troszeczkę potrzebuję, ale ja już przygotowuję warzywa, pokroję je, położę sobie już na talerzu, tak żebym mogła je po prostu później tylko dosypać do tej wołowiny. Wszystkie warzywa później włożę równocześnie, także nie ma to znaczenia, co pierwsze będę kroić. Kroję w takie dosyć drobną kostkę, nie za dużą taką, żeby fajnie naraz można było ją wziąć do buźki. To znaczy, żeby Vincent mógł ją zjeść, nie miał z nią, z taką kostką problemu. Wiadomo, wszystko będzie miękkie, także on sobie z tymi warzywami będzie doskonale radził.
Warzyw wyszedł cały pełen talerz, także bardzo dużo. Tak, czekam, aż wołowina się ugotuje i później dorzucam warzywa do wołowiny i wyciskam czosnek. Wołowina jest już gotowa, jest mięciutka. Gotowała się 1,5 godziny, teraz wycisnę ten ząbek czosnku do niej. I dodam wszystkie warzywa. Myślę, że jeszcze jakieś pół godziny będę musiała tą wołowinę podusić. Myślę, że jakieś pół godziny jeszcze ta wołowina będzie musiała się podusić. Zamieszam. Woda się trochę zredukowała, także można dolać jeszcze sobie taką filiżankę wody. I dosypię jedną łyżeczkę natki pietruszki. <laughs> Vincent teraz na etapie ćwiczenia głosu. <laughs> Słychać go. Także zostawiam jeszcze na pół godziny, żeby się to wszystko zmiękło, zagotowało. Wołowina jest już gotowa, no wyszła po prostu aromatyczna, no przepyszna. Próbowałam, naprawdę smakuje bardzo, bardzo smakuje. Poucięłam takie kawałeczki ogórka kiszonego dla Vincenta i wrzucę też tutaj, tak żeby troszeczkę też prebiotyków w postaci kiszonek sobie mógł spożywać. I poleję olejem lnianym. Poleję olejem lnianym i za chwileczkę go nakarmię. Tak, już będziemy jeść. Proszę bardzo, swój śliniaczek. Dawaj rękawki podwiniemy.
Vincent jest gotowy do jedzonka. Dzisiaj zaczął troszeczkę więcej gaworzyć, już tak po swojemu zaczął mówić tata, więc tata jest mega zadowolony. A teraz już głodomor czeka na jedzonko i zobaczymy, jak ta wołowinka mu posmakuje. Dobra, gotowy? Będę musiała Cię pokarmić, bo to jest takie ciężkie do zjedzenia. Próbujemy. <laughs> Próbujemy, czy to jest pyszne. O, wypadła marchewka. Mięsko. Wołowinka jest bardzo miękka. Rozpływa się w ustach. Smakuje chyba. Tak? Zobaczymy ogórka kiszonego. Zobaczymy kiszonego. No. Ogórek kiszony. <laughs> Wyleciał czy wyplułeś? Spróbuj jeszcze raz. Pyszne. Pyszny ogóreczek. Dobra, próbujemy dalej. Do tego warzywka może. No ja wiem, że to by się chciało. Zaraz ci coś dam, co będziesz żołądkom jadł. Ojej, ojeju, jeszcze chciałeś, ale masz jeszcze w buźce <laughs> słońce. Za dużo nie. Za dużo nie bierzemy do buziaka. Masz warzywka. Widzę, że ogórek kiszony naprawdę bardzo ładnie idzie. Zjada. W ogóle mu smakuje, <laughs> jak widać. Ja tego nie przyprawiałam w ogóle, są tylko zioła w środku. No i warzywa, wiadomo.
Pyszne, pyszne. Pyszne, pyszne. No, mięsko, mięsko wypada. Masz mięsko. Napij się. Jak widzicie, wołowinka smakuje, ale coś, nie wiem, coś tutaj chyba Vincent chce wyjść z krzesełka już. Ojej, ojej. My już będziemy kończyć jedzenie. Vincent zjadł dosyć dużo. No jest to bardzo treściwe jedzenie, także no, za dużo mu nałożyłam, ale no zjadł sporo tego i mu bardzo smakowało. Resztę tego jedzonka, nie to z miseczki, ale to, które ugotowałam w garnku, zamrożę sobie, włożę w takie małe, oj, włożę w takie małe słoiczki i sobie zamrożę. Spokojnie możecie to jedzenie mrozić. Słuchajcie, no mamy kolejny dzień i znowu pada śnieg. <laughs> Mamy marzec, napadało śniegu, cały czas pada. Pogoda jest znowuż zimowa, chciałoby się słońce, ale tego słońca nie ma, jest szaro, dlatego też ten nastrój jest taki średni. No ale nic, trzeba dać radę, byle do wiosny, jak to się mówi. Dzisiaj zabieramy się za kotleciki z fasoli. Kotleciki, które nie będę ich smażyć, tylko ugotuję na parze, bo nie chcę podawać smażonego. Będą na pewno pyszne. Tutaj mamy składniki na nasze kotlety. Ja mam namoczoną wcześniej fasolę czerwoną. Muszę ją wcześniej ugotować. Możecie zrobić te kotleciki z fasoli z puszki. Wiadomo, ta fasola w puszce, ona chyba ma w składzie sól. Ja będę gotowała bez soli. Do tego marcheweczki pół, pół małej cebulki, jeden ząbek czosnku i przyprawy. Ziele angielskie, majeranek, liść laurowy i papryka słodka. Najpierw ugotuję swoją fasolę. Jeśli macie fasolę z puszki, pomijacie tą czynność. Ja gotuję fasolę z dodatkiem liścia laurowego i ziela angielskiego. Do wody dodam dwa listki laurowe i dwa ziela angielskie. Fasolę zaleję wodą i będę gotowała do miękkości. No nie wiem, ile to będzie trwało. Myślę, że taką godzinę około, może troszeczkę mniej może to potrwać. Fasolka się ugotowała, jest już mięciutka. Gotowała się dokładnie godzinę, tak jak przypuszczałam, czyli <laughs> udało mi się wycyrklować z czasem. Zapomniałam wcześniej dodać, że fasolkę moczyłam całą noc, także jeśli macie w planie robić tą fasolkę z fasoli suchej, to polecam zamoczyć ją na noc, zalać wodą i na drugi dzień ją przyrządzać. Wówczas będzie No już będzie taka napęczniała, będzie gotowa do gotowania, szybciej się ugotuje. Oczywiście można robić fasolkę nie namaczając wcześniej, ale proces gotowania będzie dużo dłuższy. To jest ta namoczona i ugotowana fasolka. Fasolkę rozgniotę widelcem. Tutaj zetrę teraz marchewkę na grubych oczkach. Teraz dosypię moje przyprawy. Papryka słodka, taka prawie połówka łyżki. Łyżeczki znaczy, nie łyżki, tylko łyżeczki. I majeranek, również taka połóweczka łyżeczki. Zapomniałam wcześniej dodać, że do tego też potrzebna będzie mąka. Ja będę używać mąkę gryczaną i do tego dodam jedną łyżkę mąki gryczanej. Wszystko mieszam. Mam wszystko wymieszane. Teraz do tego dodam 2 łyżki wody. I dokładnie wymieszam i będę formować pulpety. Tak wyglądają pulpeciki czy też kotleciki, które zrobiłam z fasoli. Wyszło ich z tej ilości 4 sztuki. Włożyłam właśnie na parowar, do tego pokroiłam batata we frytki, w takie słupki. I do tego dodam też szpinak. Mam go zamrożonego, on się rozmrozi na parowarze. I to będzie dzisiejszy obiad dla Vincenta. Włączę to na 15 minut, tak żeby bataty zdążyły też zmięknąć. 15 minut to na pewno jest wystarczający czas. Myślę, że krócej by wystarczyło, ale chcę, żeby te bataty też były miękkie.
Tak wygląda gotowe danie Vincenta. Poleję to danie jeszcze olejem lnianym. Pulpecik jest naprawdę bardzo fajny, taka nie za twardy, ale ma fajną konsystencję. Także sobie na pewno z nim poradzi. I za chwileczkę sadzam Vincenta i podam mu jego jedzonko. Hops, hops, jedzonko będzie, tak. O, zobacz, co my tu mamy. Proszę bardzo. O, potniemy. Zobacz na mniejsze kawałeczki. Próbuj. Niam, niam, niam. Niam, niam, niam. Czekaj tutaj, o. Proszę bardzo, wcinaj. Coś mówić? Jak widzicie, brudne dziecko, szczęśliwe dziecko, buzia zadowolona, najedzona, jedzonko smakowało, prawie wszystko zjadł, znaczy <laughs> może zawsze przesadzam troszeczkę. Nie prawie wszystko, ale bardzo dużo zjadł. Te kotleciki z fasolki smakowały mu bardzo, nawet szpinak zjadał i frytki z batata robione na parze. Także no fajne danie. Vincent zadowolony, zaraz jeszcze może troszeczkę coś podziubię, ale chyba już będziemy kończyć jedzenie. Także mówimy do następnego razu. Wincencik w tle bawi się, trochę pojękuje. Dopiero wstał, jest po tej pierwszej drzemce. Ma już takie mniej więcej swoje stałe pory posiłków. Zawsze po tej pierwszej drzemce pije mleko, jest jeszcze karmiony piersią. I za chwileczkę pojękuje, wiem po prostu, że jest głodny. On już potrzebuje tych stałych posiłków też, nie tylko mleka. Dlatego zabieram się szybko za gotowanie, zrobię coś na szybko, czyli gofra dyniowego. Składnikami do naszej dyni będzie dzisiaj starta wcześniej świeża, surowa dynia, taka większa garstka. Do tego jajeczko. Ja mam fajne od zielononóżki, <laughs> także dzisiaj kupiłam zapas jajek takich właśnie z wolnego wybiegu wiejskich. Bardzo się cieszę, uwielbiam te jajka. I do tego mąka jaglana. Także zabieram się do przyrządzania tego gofra, rozbiję do dyni jajeczko. Wymieszam z dynią.
I do tego dodam jedną łyżkę mąki jaglanej. Tak, Wincencik będzie zaraz jeść. Chwilkę. Wszystko mieszam. Dobra. Szybko się to robi. Rozgrzewam teraz gofrownicę i będę piec gofra. Dobra. Gofrownica jest gorąca. Dokładam mojego gofra. Sprawdzam, jak wygląda gofr. O, super, jest już dobry. Także wyłączę gofrownicę. Gofra posmaruję dzisiaj masłem z orzechów nerkowca. Mam takie masło kupione w Rossmannie. Także posmaruję tym masłem z nerkowców i podam w takiej wersji na słodko Vincentowi. Tak wygląda Winiu, który czeka na jedzonko. Jest zadowolony, czeka, nie może się doczekać. Ach, taki głodny jesteś? Pokaż, jak jesteś głodny. Taki głodny. A powiedz tata. Winiu się nauczył mówić tata, tata. Powiedz tata. Tata. Okej, nie przedłużamy. Dajemy jedzonko. Kochanie, gofry są przecięte w takie trójkąciki i posmarowane masłem orzechowym. Daj noska, tutaj leci z noska katar. O, tak super jesz. Brawo, pięknie. Zobaczcie, jak on słodko je. To jest dopiero, my rozszerzamy dietę, tak już jak dobrze pamiętam, to będzie taki miesiąc dopiero dobry. Ale jak on już super sobie umie tym jedzonkiem wtrafić do buzi, trafić do buźki i jak mu to smakuje i fajnie idzie, także jestem mega dumna, cieszę się bardzo. Cieszy się serce, jak patrzy się, jak dziecko tak wcina.
Chciało się pićku. Ojejku, ale masz pełną buzi, jeszcze picie. My już będziemy kończyć. Vincent opróżnił talerzyk, smakowało mu, ale pełno jest na ziemi i w śliniaku, także nie jest tak, że <laughs> zjadł całość, którą otrzymał, a dostał tylko pół gofra. Myślę, że więcej by nie dał rady zjeść. Muszę mu za chwileczkę sprawdzić buźkę, bo mam wrażenie, że zrobiły mu się pleśniawki na języku. Taki ma troszeczkę biały nalot na tym języku i obawiam się, że mogą być to pleśniawki, bo ostatnio bardzo wszystko bierze do buzi. <laughs> Zaczyna raczkować i też te rączki później lądują w buzi. My już będziemy kończyć. Vincent <laughs> objedzony, ale jeszcze dojada resztki. Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy odcinek. Zachęcam do pozostawiania kciuka w górę, do pozostawiania komentarzy. Może macie jakieś sugestie, co chcielibyście jeszcze u mnie zobaczyć. No i do następnego razu.